Oj. No już.
Siema Jadain! Jezu, jak dawno cię nie widziałem.
No, ci powiem ciebie też. Siema, siema, cześć.
I czemu stoisz na moim tronie? Czemu stoisz na moim tronie?
Oż ty, mendo.
Dobra, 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 no weź mnie, nie siekaj tą, tym toporkiem.
Aha. <laughs>
Chodź na górę, chodź na górę. Tutaj jest ratusz, tak?
Tak, to jest ratusz. Tak, to jest ratusz.
Albo będzie. Ubogi ten ratusz.
Wiesz co, no, ubogi, no trochę wielki mi się wydaje, jak na mój gust, ale jeszcze nie wykończone, to chyba widać już zresztą.
Spójrzmy na nasze miasto, Jadain.
Sam ktoś napierdzielił tych zasranej pochodni, nie? Yy,
Spójrzmy na nasze miasto, Jadain. Spójrz na stary Stormgard. Czy ty widzisz, jak pięknie wygląda?
aż widzę. Brzydki on. <laughs> Nie jest.
A co tam jest? Po tej drugiej stronie tutaj?
Nic. Nic nie ma, nie będzie. <laughs> Nie, to jest druga część miasta.
Nowy Stormgard. Tutaj będziemy w tą stronę się rozrastać. Oto serdecznie zapraszam was wszystkich. Od przyszłego albo jeszcze troszeczkę dalej, ale przynajmniej do dwóch tygodni ruszamy z drugą serią Stormgard.
Zysk. Zysk. <laughs> Tak, zapraszamy. Będziemy coś robić, coś, nie wiem, podróżować, budować. Ogarniemy się coś, myślę.
No, nowe przygody, bo ostatnie były tak ciekawe, że musimy kontynuować tą serię.
Przygody. Dołożymy fabułę do Minecrafta.
Dołożymy fabułę właśnie. Więc w następnym y, odcinku y, mogę z taki spoiler y, opowiedzieć, że Jadain zostaje porwany przez y, Creepera i ja wyruszam y, ku, na, ku ratunkowi, na ratunek, aby odzyskać y, ciało zgwałconego Jadaina.
Tak, dokładnie. Nie, tak więc już położę całkowicie. Yy, zaczniemy coś budować, sobie pewnie coś do, do, dokończymy. Teraz miałem, kończą się wakacje, czas do roboty się wziąć chyba. Nie? Zobaczymy.
Chyba. Tak, tutaj będzie, to, to jest nowy Stormgard. Użyteczność, użytkowanie tych budynków zostanie prezentowanych w następnym odcinku. Także myślę, że już troszkę bardziej się wypełni ten plac tutaj. No i tam jeszcze będzie alejka, za którą odpowiedzialny jest Jadain, a będzie to alejka bardzo ciekawa.
To jest fajny widok, swoją drogą.
Ale... Który? Gdzie tutaj? Tu.
W okienku. Na ogród. Nie, nie bez kozery umiejscowiłem ten budynek w tym miejscu.
Tak, pięknie. I spadł.
<laughs>
O, y, no. Owca nam łazi tam.
Uciekła? Bestia?
Gdzieś tutaj była.
Nasza owca dziadowca?
No, no to do zobaczenia wkrótce.
Mhm.
Będzie ciekawie.